Witamy Was w kolejnym odcinku na kanale Daily. Dzisiaj zrobimy event, że we trzech będziemy się bili z Crash Me. Jak nas zabiją, to dostanę tam case'y i strapki, które mamy w eku. Muszę też pokazać. Tutaj fajny, patrz jaki fajny w ogóle piesek tam jest, tak swoją drogą.
Ty, ale jeszcze trzeba nadać.
Ono.
To zaraz ci dam.
Miejsce.
A, i jeszcze jedno.
No.
I tu,
Zostawcie swój nick w komentarzu, jeśli chcecie zdobyć y, case'y bądź rangę.
tu Gildia Getto z nami zaczyna. Co, mogę tu warku ustawiać? Daję boss alerta też.
Ale to będzie muca.
Dobra. Admin? Działa, działa. No to co, możemy ofać G M A. To jeszcze dam Olafowi itemy.
No, przydałby się.
Muszę flya, wy... Muszę flya wyłączyć.
O. Trzeba jakiś fanbase za mną.
No dobra, to ofamy G M A, wszystko i się bijemy.
Dobra. Tylko kurde, oni... Dobra. God.
Pierwszy poliżę ten.
Ten wpłaca pięć dych na chore pieski. Zostańcie do końca, bo na końcu będzie pokazana transakcja, w której właśnie pieniądze zostają wpłacone na fundację. Także miłego oglądania wam życzę.
Dobra. Ranking odpaliłem? Odpaliłem na gildii. A nie, nie odpaliłem. Czekaj, jeszcze ranking to odpalę.
Ja to lecę na drzewkarkę od razu. Wpada ktoś ze mną? No niestety. Boją się.
Ja już w fosie jestem. <laughs>
No czekaj, zaraz do ciebie dołączę, wiesz?
No co wy chłopaki, nie można tak szybko do... Ej, poleciałem. Dobra.
Nie, no ja spokojnie.
Tak szybko do fosy. Ile tu osób mi już bije? Ja idę na siewkę chyba, wiesz?
Ja właśnie też bym chciał iść na drzewkarkę, ale mnie tutaj odknokali.
Rzadki widok tutaj na drzewce. O nie.
Ja perę rzucę sobie.
Ja właśnie wykorzystałem perły wszystkie niestety. Ale dobra, wbiegam, wbiegam też na drzewkarkę z tobą.
Gonią mnie? Gonią. <laughs> Nie, już na dole.
Gonią. Jestem za to za wami. Ale będzie beka jak nie zrobię.
No to chyba nikt nie leci, wiesz? To jest ten problem.
No nie. <laughs> No i nie, kurde.
No boję się, boję się.
Zaraz tam zbejtuję, czekaj.
Dobra, to ja chyba, że będę z łukiem na dole, co?
O kurde, spadłem.
<laughs> Może stać łukiem.
Po, po, pomogę ci.
Oj, woda mi znikła. No dobra, to bez watera będę grał.
No, to nie można zrobić wateru.
Idzie, idzie chyba. Idzie? Biega, biega. Na samą górę wchodzę i go oknokam.
Dobra, poleciał do fosy. Jeden. Dawaj go, dojeżdżamy go.
Kurde, spadłem sam.
Ty, co, co to są za drzwi?
Aha, nie zrobił watera, przeżył. Dobry serwer.
<laughs> No, dobry serwer, pozdro.
Dobry serwer.
Poleciał do fosy. Też polecę. Nie polecę. Dobra.
Ja w tego lecę.
Zabiliście kogoś już?
Nie jeszcze.
No, tu nikt nie pada, wiesz? No to u mnie klasyczne.
Ja sobie bym secika z chęcią zmienił, ale praktycznie to mnie w ogóle nikt nie bije. Ja ich tylko biję.
Tam przy barpie stoją.
Tutaj jakaś beczka jest, tu jakaś beczka jest chyba na przywarpie.
Tam tu. No właśnie, tam żeby nie polecić.
Dobra, sobie secika zmienię, bo zaraz mi łupnie. Dobra. Uuu.
Dobrze, że mówisz.
Mam sześć refili. Pięć już. Ja nie mogę polizać pierwszy.
Musisz zabić kogoś. Właśnie musisz.
Nie mogę.
Właśnie musisz.
Nie, ty, ty zginiesz pierwszy.
Nie, nie, nie. Ja się tam przytrzymam jeszcze.
Dobra, ty... Ja sobie uciekam, tutaj jest...
To pos... Oj.
No, pom- pomogłem im, pomogłem im, wiesz?
Olaf mnie bije.
Żeby...
Co jest?
Siłka jest na Kubie? Jest siłka na Kubie.
No jest, jest.
Ja,
Ty, bo ja padnę serio chyba.
ja, ja trochę D P I zmieniłem i nie potrafię wyjść. No, ale to u mnie, u mnie klasyczne, tak?
Pomagają mi. Ile macie refili?
To jest...
Fosy rzucił coś?
No, jak, jak co ARIVI, wiesz?
Ja dziesięć.
dziesięć masz?
No bo ja zabiłem jednego.
Aha. Też by się przydało.
Ile masz?
Dobra, ja mam dwa. Ej, dorzucisz mi gdzieś refy?
Dobra. Ci rzucić, chodź.
To chodź.
Tu masz, Mika.
Dzięki. Dobra, bo mi pada bania znów.
Dobra.
Sobie zmienię seta znów.
Już ogarnięte.
Slamą. Ofiarkę się dało do dołu. Jezuku. Perłę rzucił. Farta ma. Zabiłem, nie asysta. Plus sto kolejne.
Bo ja nie, nie patrzyłem, mam jeden pasek H P. Nie jest ciekawie. O, dobra, bo ja wiem, co mnie goni już. To ja...
Idzie goni.
Nie?
I do mnie strzela z łuku.
Pluwak z ekipą. Chyba, chyba są jakieś porachunki niewyjaśnione, o których nie wiem.
Tak być. Oj, tu fasy rzuciłem gościa bez perły. Ma lipy, bez ferki, bez ferki jest. Dwa H P ma. Fazjat.
Idę, idę ci ukraść. Gdzie? Który to był?
Ej, ja pojrzę, polizałem.
Ja poleciałem.
Oj.
Aj.
Pograna.
Pisałeś?
Ja polizałem, no.
Polizał. On nie padł, polizał, nie?
Polizałem. Dobra, idę do was, zobaczę, tam się bijecie.
No. Ja w fosie ginę chyba. Ja się bugować nie mogę, bo mogę klocki stawiać. Lipa. Dobra, są już chłopaki, tamtego bijemy.
T P dziewięć H W.
Macie case'a. Co już?
No.
Jaki ty masz nick? dziewięć, T P
Nie dadzą się przekupić.
dziewięć W H.
dziewięć W H. dziewięć.
W Q.
A W Q H.
Idź, idź do niego, no idź, idź, bo ja padam tu.
Idę, obserwuję.
Ale nie nagrywaj tu.
<laughs>
Idź, idź tam. Dobrej losy mnie bije.
Oj, do fos.
O, otworzył mi, dobra, idę tam.
Zabiją cię tam. Gdzie ty jesteś?
Tutaj, widzicie.
Patrz, robię dwoma perłami. Patrz. Dobra, perła mi nie typa. Nie, idź do Olafa, idź tam Olafa nagraj.
Dobra, idę, idę.
No, ja walczę o życie.
Idź, idź. Refy mam.
O, polizał ktoś.
Wchodzę tam do nich do kuba.
I dobrze sobie radzi.
Teraz. Ginę. Możesz, możesz się tepnąć. Ostatnia chwila nagrać.
Jestem.
Ma H P mam. No i tyle było.
O, ale ja nie, nie mogę tam się tepnąć, dobra. T P.
To Olaf został ostatni w boju.
Dwa refy, no. O kurwa, do fosy.
Nagrać.
Oj.
Dobra. No to łatwiej mieliście, bo bugować się możecie.
No nie dadzą mi.
Ja tego nie... Ja nie używałem tego.
No.
Ja tylko perły rzucałem.
No bo ty polizałeś, no tak miałeś używać.
<laughs>
<laughs> No Olaf, no dawaj, co ty slajma nie umiesz? Nie nauczył, no dawaj.
Nie no, dobra, to pajdę na dół. A, bo ja refy miał, no to.
Gdzie ty jesteś? Kurde!
Gdzie mnie nie ma? O, ty, bo to ja nie widziałem, co jest pode mną.
O, wyszedł w końcu. W próbach. Daj drzewka, daj drzewka, dawaj.
No, <laughs> widzisz, ile mam H P, nie?
Nie.
trzy i pół.
A, no i patrz, leci.
No to idealny moment, żeby iść na drzewkę, tak?
Ale oni się boją na drzewkarkę wejść.
No, wolę na dole się bić.
No, ryzykowne to może być.
Dawaj, i to was, i go zabierasz.
No, przeleciał.
Prawie, przyleciał.
Za, za mocną łapę mam, wiesz?
O, i tyle było.
Oj.
Oj, po mnie.
Ale bazuku. Slajmu nie umiesz.
Pół serca. No nie no, mówię.
No i...
Ale...
Dobra.
No i G G.
No i tyle było.
Tyle było z eventu. Gracze byli tym razem lepsi.
Ła.
Pokonali nas. A wylot musi wpłacić pięćdziesiąt złotych na pieski. Wam pewnie wstawi to do filmu.
Dokładnie będzie, będzie wstawione. Na sam koniec filmu będzie, więc yy, jeśli zostajecie do tego momentu, to zobaczycie, jak wpłacam pieniążki.
Także co? To w sumie. No, to dziękujemy. Elo.
Elo.
Halo?
Dobra, tak jak obiecałem na początku filmu, pięćdziesiąt złotych będzie leciało na zbióreczkę. Oczywiście płatność Blik. Zaznaczamy wszystko, tutaj wpisuję jeden, jeden, małpa dwa kropka p l. E, zamawiam płacę, kodzik Blik. Już biorę z telefonu. Mm, zaloguj się. Wpisujemy bliczka, dziewięć, tak. Dalej. Potwierdzamy, potwierdzamy, <laughs> potwierdzamy, potwierdzamy płatność i zaakceptowana pomyślnie. Więc co? Zostawcie subika i lajka. No i siema.